Służba więzienna to misja, tak mówią o niej wszyscy ci, którzy mają z nią do czynienia na co dzień. Dziś w grudziądzkim magistracie odbyły się obchody z okazji święta służb więziennych.
Życzyć e, powinniśmy sobie i wszystkim nam tutaj, myślę, spokoju. Myślę spokoju, spokoju i jeszcze raz spokoju, ze względu na rodzaj e, klienta, z którym po prostu mamy do czynienia.
Praca w służbie więziennej już na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo trudna, przede wszystkim ze względu na pracę z osobami osadzonymi.
Jest to osoba, która jest pozbawiona e, wolności, osadzona w warunkach izolacji więziennej. I tak naprawdę no, te warunki jakby z naszej strony służby nie są zbyt łatwe.
Pomimo niemałych trudności praca w służbie więziennej może być jednak życiowym spełnieniem.
Uwielbiam pracę z ludźmi, skończyłam studia z resocjalizacji i uważam, że takie osoby są potrzebne, żeby wyprowadzać osoby z, ze środowisk patologicznych, które trafiają do zakładów karnych. I satysfakcja w tej pracy jest najważniejsza.
Praca nie dość, że trudna, to jeszcze bardzo stresująca. Z tym czynnikiem każdy z pracowników radzić musi już sobie w miarę możliwości samemu.
Każdy ma na pewno indywidualny, indywidualną formę radzenia sobie ze stresem i każdy musi sobie wypracować tą indywidualną formę radzenia sobie ze stresem poza pracą.
Kończąc pracę o piętnastej trzydzieści nie wychodzimy z pustymi głowami, wiadomo, stres zabieramy do domu, ale musimy pamiętać o tym, że, że rodzina nie będzie żyła naszą pracą, musimy się poświęcić rodzinie.
System penitencjarny w Polsce w ostatnim czasie zrobił spory postęp i dziś przez Instytut Profilaktyki Społecznej i Resocjalizacji oceniany jest jako nowoczesny. W takim razie jak te słowa mają się do wymiaru stricte lokalnego?
Są oddziały, tak, w których są osadzeni, w których przebywają osadzeni. W naszym zakładzie karnym numer dwa w Grudziądzu jest oddział terapeutyczny, który zajmuje się osobami uzależnionymi od alkoholu, plus no, osadzeni, którzy przebywają w poszczególnych oddziałach mieszkalnych. Tak to wygląda.
Ponadto w systemie nie brakuje rozmaitych programów resocjalizacyjnych dla osadzonych w zakładach karnych.
Chcemy, żeby osadzony po opuszczeniu zakładu karnego no, mógł funkcjonować tak jak normalnie, normalny człowiek w społeczeństwie i miał taką szansę.
Wracając jeszcze do obchodów Święta Służby Więziennej, warto wspomnieć o ich istotnym elemencie, czyli odznaczeniach dla funkcjonariuszy, którzy na co dzień spotykają się ze wspomnianym już stresem i trudami owej pracy.
Bardzo duże docenienie naszego codziennego wysiłku, naszych, naszego trudu w niełatwej służbie. Praca w służbie więzienną wymaga dużego zaangażowania, jeżeli chodzi tutaj o podejście do każdego skazanego. Każdy skazany jest inny i najważniejsze jest podejście indywidualne.
Służba więzienna obchodzi swoje święto tak naprawdę ósmego lutego. Przypada ono w rocznicę podpisania pierwszego aktu prawnego regulującego organizację i funkcjonowanie polskiego więziennictwa po odzyskaniu niepodległości. Stało się tak w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku.